Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. W naszym studiu pan senator Waldemar Sługocki. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
A tak sobie myślę, że dzisiaj zaczniemy od tego, bo przecież jest pan przez cały czas pracownikiem naukowym Uniwersytetu Zielonogórskiego. Jak pan słyszał o tym, że z wizytacją był u nas minister nauki, pan Jarosław Gowin, to wiedząc o tym, że takie spotkanie będzie się odbywało z władzami uczelni, wiązał pan już jako polityk w tym wypadku jakiekolwiek nadzieje z taką wizytą, czy należy takie wizyty traktować wyłącznie kurtuazyjnie?
Nie, mam nadzieję, że ta wizyta była też wizytą gospodarską ze strony pana ministra Jarosława Gowina. Mam nadzieję, że to były dobre rozmowy.
Jego magnificencja mówił, że udało się porozmawiać konstruktywnie, dwa szybkie spotkania, ale takie, które być może zaowocują czymś w przyszłości.
Uniwersytet. No to tym bardziej się cieszę, dlatego że Uniwersytet Zielonogórski dynamicznie się rozwija. Mamy nowe kierunki, chociażby Wydział Lekarski, Wydział Prawa i Administracji. Wymagającym jest Wydział Lekarski. Jest kilka kwestii, jak sądzę, nieuregulowanych, które wymagają także konkretnego stanowiska ministra nauki i szkolnictwa wyższego, konkretnie pana ministra Gowina. I mam nadzieję, że między innymi o tych sprawach także pan rektor z panem ministrem rozmawiali. Każda wizyta ministra na ziemi lubuskiej w Zielonej Górze, bez względu na to, z jakiej jest opcji, mam nadzieję, jest pozytywnym wydarzeniem. Wydarzenie, które powinno się przebijać czy przekuwać na konkretne decyzje i konkretne efekty, które tutaj na ziemi lubuskiej, mam nadzieję, będą miały miejsce.
No i miejmy nadzieję, że tak będzie. Chociaż niektórzy, no to gdzieś już traktowali absolutnie rzecz tą jako żart, ale przeanalizowali ostatnie wizyty ministrów na Uniwersytecie Zielonogórskim i tak się szczęśliwie bądź nieszczęśliwie dla tych ministrów składało, że najpóźniej po trzech miesiącach od wizyty w Zielonej Górze dany minister przestawał być ministrem. Tak się akurat złożyło. No, kilka osób tak trafiła.
Ale mówi pan, panie redaktorze, o ministrach nauki i szkolnictwa wyższego, czy jakichkolwiek ministrach?
Nie, nie, nie. Pierwszy raz minister nauki w ogóle był na Uniwersytecie Zielonogórskim. To historyczna wizyta, ale wszystkich innych. No, mieliśmy ministra Arłukowicza, który przestawał być ministrem. Można wymienić jeszcze kilku innych ministrów.
No, ale znam też takich, którzy bywali i wciąż nim byli, tak? Także różnie to bywa. Oczywiście, ale pan minister Arłukowicz przyjechał z bardzo konkretną decyzją.
I to ważna była wtedy wizyta bez dwóch zdań dla uniwersytetu, tak.
Tak. Ważna i konkretna, bo z tej wizyty wynikało to, że na Uniwersytecie Zielonogórskim mamy uruchomiony Wydział Lekarski Historyczny. Nikt takiej próby dotąd nie podejmował. Także minister Arłukowicz,
I oczywiście tu się nikt nie będzie licytował na dni i na to, czy kariera polityczna danego ministra czy pana Gowina ma jakieś przełożenie w związku z tym, że był na Uniwersytecie Zielonogórskim, ale są tacy, którzy śmiali się, mówią, jest taka mała klątwa, <laughs> więc różnie to się może potoczyć.
nie, jasne, żartujemy też tak to odbieram.
Wróćmy do tego, co działo się w całym naszym kraju, ale też w Zielonej Górze w Kilka dni temu, 4 czerwca. Jedni mówią bardzo ważna data, inni mówią absolutnie nieważna data. Inni mówią wyjdźmy i zamanifestujmy swoją obecność, podkreślajmy to, że jednak częściowo, ale były to częściowo wolne pierwsze wybory w Polsce po II wojnie światowej, a są tacy, którzy mówią, że to takie obchodzenie rocznic częściowych jest kompletnie nieuprawnione i nie powinno się absolutnie podchodzić z jakąś celebracją do tej daty, aczkolwiek też mówią, macie państwo wolną rękę, chcecie sobie świętować 4 czerwca, proszę bardzo, my się nie podłączamy. Oczywiście mówię tutaj o tym, co mówią przede wszystkim działacze Prawa i Sprawiedliwości, najważniejsi działacze Prawa i Sprawiedliwości z Jarosławem Kaczyńskim, obecnym i przyszłym prezesem tej partii na czele.
W mojej ocenie data 4 czerwca jest niezwykle ważną datą i możemy oczywiście dzisiaj kontestować tamte wydarzenia i historycy pewnie mają sporo materiału do badania i także własnych ocen, ale myślę, że gdyby nie ten dzień, nie mielibyśmy tych przemian, z którymi dzisiaj mamy do czynienia. Nie mielibyśmy obecności Polski w Pakcie Północnoatlantyckim NATO i gwarancji tym samym bezpieczeństwa. Nie mielibyśmy obecności Polski w Unii Europejskiej. Nie mielibyśmy zmiany orientacji w tej polityce i zewnętrznej, i wewnętrznej. Nie mielibyśmy pluralizmu, nie mielibyśmy wolnych kolejnych wyborów, nie mielibyśmy samorządu terytorialnego w Polsce, nie mielibyśmy swobód obywatelskich, nie moglibyśmy swobodnie podróżować po Europie, a to jest dzięki między innymi naszej obecności w Unii Europejskiej.
No to jak pan myśli, po co i skąd się biorą tego rodzaju pomysły, że jednak zaznacza się w kalendarzu datę i ktoś potem wychodzi i mówi, a to jednak nie jest ważna data, świętujmy każdą inną, ale nie tą.
To jest chyba też konsekwencja takiej, a nie innej optyki i postrzegania rzeczywistości przez działaczy Prawa i Sprawiedliwości, włącznie z panem prezesem Kaczyńskim na czele. Myślę, że kontestowanie dorobku roku 89 i obrad Okrągłego Stołu jest czymś naturalnym w doktrynie Prawa i Sprawiedliwości.
Ale nie ma pan wrażenia, że to się zmieniło ostatnio, dopiero kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządzi w zasadzie niepodzielnie w Polsce, bo jeszcze kilka lat temu, jeszcze kiedy prezydentem był profesor Lech Kaczyński, nikt w ten sposób jednoznacznie nie odnosił się do tej daty. Co więcej, Lech Kaczyński wielokrotnie podkreślał, że 4 czerwca jest absolutnie historyczną, ważną datą dla wszystkich Polaków i powinniśmy być dumni z tego, że mamy taki dzień i możemy mieć wesołą w końcu jakąś rocznicę, bo Polacy przyzwyczajeni są do tego, że mamy te rocznice niestety takie nie najprzyjemniejsze.
Ale w doktrynie i w filozofii pana prezesa Kaczyńskiego jest budowanie co innego państwa od tego, z którym mamy jeszcze wciąż, mam nadzieję, do czynienia, czyli państwa wolnego, demokratycznego. Pan prezes Kaczyński chce budować państwo niepodzielne, chce budować omnipotencję państwa. To państwo ma być czymś nadrzędnym nawet wobec suwerena, wobec obywateli.
I ci, którzy tą władzę w państwie sprawują, czyli Prawo i Sprawiedliwość, żeby tą doktrynę, tą ideę zrealizować, musi kontestować to wszystko, co do tej pory udało się zbudować po 1989 roku. Stąd też taka jednoznaczna kontestacja dorobku Okrągłego Stołu i tego wszystkiego, co wydarzyło się po 1989 roku.
A może to jest strategia po prostu? Bo jest też tak, że są to słowa, które bardzo często padają na podatny grunt. Mamy wielu Polaków, którzy tak myślą. No i wie pan doskonale, jako polityk, ale też jako politolog, że no politycy wykorzystują bardzo skrzętnie różnego rodzaju rozwiązania po to, aby zyskiwać poparcie polityczne. Czasami nawet mówiąc głupoty kompletne. Robią to tylko dlatego, że przeliczyli to na polityczny zysk. Widocznie w Polsce jest też taka koniunktura, że ludzie chcą, żeby odcinać grubą kreską pewne rzeczy i robi to między innymi Prawo i Sprawiedliwość.
I nad tym ubolewam, panie redaktorze, bo trzeba oddawać Bogu co boskie, a cesarzowi co cesarskie. Tutaj tego brakuje. Dorobek 27 lat jest niekwestionowalny i myślę, że Polska jest zupełnie innym państwem niż tym, które znamy sprzed roku 1989. Miałem przyjemność wielokrotnie bywać w krajach postsowieckich, między innymi na Ukrainie, także w Rosji, w Kazachstanie i muszę powiedzieć, że Polska wygląda fantastycznie. Nie tylko fantastycznie na tle tych państw, ale gdybyśmy wzięli podstawowe wskaźniki makroekonomiczne i porównali naszą sytuację w roku 89, 2004 i sytuację z dnia dzisiejszego, ona wygląda zupełnie inaczej. Ale zdaję sobie sprawę także z niedoskonałości i pewnych ułomności systemu, takie, z którymi się spotykamy i ten, kto uważa, że ich nie ma, oczywiście zaklina rzeczywistość i mówi nieprawdę.
I wszyscy o tym wiedzą.
One są, ale próbujmy niwelować te deficyty, które diagnozujemy, ale nie kontestować cały dorobek 27 lat wolnej Polski, bo tego nikomu robić nie wolno. Nikt nie jest uprawniony do tego, nawet Jarosław Kaczyński, tym bardziej wykorzystując to do bieżącej walki politycznej. Myślę, że to jest po prostu niegodne.
A jeśli mówimy o zyskach politycznych, to to, że Platforma nie połączyła się z kodem 4 czerwca, no przynajmniej na tych największych manifestacjach i no, to było oficjalnie powiedziane, tak? Nie będziemy uczestniczyć w tej chwili w tym marszu. Oczywiście każdy członek Platformy mógł się tam wybrać, natomiast nie było tam sztandaru Platformy Obywatelskiej. To też była rzecz obliczona na polityczny zysk. Tłumaczyło się to tym, zawłaszczyła to lewica, a nie do końca chcielibyśmy, żeby to było zawłaszczane przez jakichś polityków.
Nie, to nie chodzi, panie redaktorze, o polityczny zysk, to chodzi o wewnętrzne jakieś odczucia, emocje. Każdy z nas, członków Platformy Obywatelskiej, bez względu na to, czy był to parlamentarzysta, czy szeregowy członek Platformy Obywatelskiej, mógł w dowolny sposób wolny, w pełni wolny, czcić ten dzień według własnego uznania, według własnych potrzeb, Jakiejś refleksji. Każdy z nas robił to indywidualnie. Platforma Obywatelska nie chciała wykorzystywać dnia 4 czerwca do zbijania kapitału politycznego, dlatego też nie manifestowaliśmy tego w taki sposób zorganizowany. Są dni i daty, dla których należy się ogromny szacunek, cześć, pamięć i myślę, że tutaj godnie, tak, i tutaj w sposób adekwatny Platforma zachowała się do rocznicy.
Można to podkreślać na różne sposoby. A nie ma pan wrażenia, że politycy wszystkich opcji, oczywiście poza PiS-em, bo ci się tam nie pojawiają, którzy pojawiają się na marszach KOD-u, obojętnie czy robią to w Warszawie, czy w Zielonej Górze, nieco jednak mogą zakrzywiać ideę tego ruchu oddolnego, czysto obywatelskiego, a przy okazji też dają wodę na młyn dla przeciwników politycznych, którzy mówią, a co to za manifestacja obywatelska, skoro widziałem tam polityka X, Y, Z, czyli wszystkie partie są tam obecne, a mówicie ładnie, że to się nazywa jakiś tam kod.
Ale panie redaktorze, ja byłem też, uczestniczyłem w tutaj spotkaniach KOD-u, manifestowałem niezadowolenie także swoje co do sytuacji Trybunału Konstytucyjnego. Też jestem obywatelem państwa polskiego. Myślę, że żyjemy w wolnym kraju i to, że aktualnie jestem senatorem, parlamentarzystą, aktywnym działaczem politycznym, nie dyskwalifikuje mnie jako przeciętnego Polaka, obywatela i także mogę manifestować swoje niezadowolenie. To, że ktoś chce wpływać na życie publiczne i działa w partiach politycznych, to nic nagannego, wręcz przeciwnie, chciałbym, aby Polacy mieli świadomość i aktywnie uczestniczyli w życiu publicznym, chociażby poprzez działalność w partiach politycznych, ale nie tylko, w NGO-sach i manifestowali swoje odczucia co do tego, co w państwie się dzieje. Nie dyskryminowałbym polityków i nie uniemożliwiał im partycypacji w tego typu wydarzeniach.
A jak ma się partia polityczna Platforma Obywatelska pod pana rządami oficjalnymi w województwie lubuskim? Organizowaliście niedawno, mówiąc o tym głośno i wyraźnie, tak zwane kluby obywatelskie i co z nimi funkcjonują, zawiązały się, bo mam wrażenie, że pojawił się niejako polityczny event, a potem jakoś tak rzecz ucichła.
Nie, to chcę powiedzieć, że nie ucichła. Wczoraj mieliśmy spotkanie liderów Platformy Obywatelskiej tutaj u nas w Zielonej Górze, w biurze regionu. Rozmawialiśmy między innymi o kolejnych spotkaniach w ramach klubów obywatelskich, ale była inauguracja w Zielonej Górze. Było dwóch znamienitych w mojej ocenie gości, profesor Orłowski, profesor Rosati. Rozmawialiśmy o kwestiach ekonomicznych, o tym właśnie, jak Polska.
I absolutnie otwarcie było świetne. Co do tego nie mam wątpliwości. Pokazaliście, że organizujecie się i że chcecie coś robić, tylko że właśnie mówię, że potem taki moment wyciszenia.
Następny klub był w Świebodzinie, tego samego dnia, nieco później.
Mhm.
Kolejny był w Krośnie Odrzańskim, uczestniczyłem w tym klubie. Znakomita również obsada, pan generał profesor Koziej, Oraz Konrad Niklewicz, zastępca dyrektora Instytutu Obywatelskiego, także podsekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, objął tą funkcję notabene po mnie, kiedy wszedłem do polskiego Sejmu w roku 2011. Rozmawialiśmy o kwestiach bezpieczeństwa, o uchodźcach. Temat determinowany był położeniem oczywiście Krosna Odrzańskiego i specyfiką miasta i gminy. Niezwykle ciekawa dyskusja. Wielu żołnierzy emerytowanych było. Dyskutowaliśmy w sposób niezwykle otwarty, nieskrępowany. Wiele ciekawych konkluzji, wniosków. Następny klub odbył się w Kożuchowie, także bardzo ciekawy, a kolejny odbędzie się 20 czerwca w poniedziałek w Zielonej Górze. Będzie poseł, były minister sprawiedliwości, uczestniczył gościem tego klubu obywatelskiego, pan Borys Budka. Będziemy dyskutować o roli Trybunału Konstytucyjnego w systemie ustrojowym państwa polskiego. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś z Państwa będzie dysponował czasem.
Można powiedzieć, że o Trybunale Konstytucyjnym powiedziano już właściwie wszystko. Polacy w ciągu ostatnich miesięcy, chcąc nie chcąc, wyedukowali się w tej materii bardzo, ale pan Borys Budka no, jest specjalistą w tej dziedzinie, więc jeśli jeszcze może coś dopowiedzieć i to face to face, to jak najbardziej.
Myślę, że będzie ciekawa dyskusja. To podczas spotkań klubów obywatelskich nie tylko mówimy oczywiście o pewnym porządku, który dzisiaj obowiązuje, ale każdy z uczestników ma prawo także wypowiedzieć własne zdanie i kreślić też pewną perspektywę, jak w jego opinii i ocenie winna wyglądać ustrojowa pozycja Trybunału Konstytucyjnego. Będziemy zadawać także pytania, prowokujące pytania do tego, aby zachęcać naszych uczestników, gości spotkania do ciekawej, burzliwej dyskusji. Temu służą kluby obywatelskie, żeby móc także podzielić się swoimi poglądami, refleksjami co do bieżącej sytuacji, ale także kreślić pewną perspektywę rozwoju Polski. Myślę, że takiej odpowiedzialnej dyskusji w Polsce, o Polsce, o naszym państwie brakuje. Zbyt dużo jest takiej bitki, przepraszam za kolokwializm, politycznej, a zbyt mało takiej konstruktywnej, merytorycznej debaty o Polsce podyktowaną troską o państwo, Polaków, a ta bieżąca polityka i zorientowanie się tylko na słupki wyborcze także poważnym politykom nieco trochę przewróciła w głowie.
No to na koniec jeszcze porozmawiajmy o sytuacji, jaką mamy w tej chwili w Sejmiku Województwa Lubuskiego. Panu podobało się to, że musiało dojść do tego, że koalicja musiała się rozszerzyć o Sojusz Lewicy Demokratycznej i no, że w tej chwili no, Sejmik uzyskał stabilizację. Co do tego nikt nie ma wątpliwości. Natomiast no, wielu polityków, zarówno z Platformy, zarówno z Polskiego Stronnictwa Ludowego mówią, no to jest niestety konieczność chwili, bo niekoniecznie chcielibyśmy, żeby to była koalicja naszych marzeń tak rozbudowywana.
Gdyby mi się nie podobało, panie redaktorze, i gdyby były inne Możliwości zbudowania stabilnej większości w Sejmiku Województwa Lubuskiego, takich kroków nikt by nie podejmował. Zatem, aby móc odpowiedzialnie rządzić w Lubuskiem, aby móc wykorzystać te duże pieniądze, które do Lubuskiego trafiły, 906 milionów euro, przypomnę, bez precedensu kwota jak dotąd w naszej historii, musieliśmy zaprosić koalicjanta, sprawdzonego skądinąd koalicjanta, bo przypomnę, że nie w ostatniej, ale jeszcze poprzedniej koalicji taki skład partii politycznych już funkcjonował. Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe i Sojusz Lewicy Demokratycznej. To były lata 2008, jak mnie pamięć nie myli, 2010. I to była dobra koalicja. To wówczas byliśmy liderem w wykorzystaniu funduszy europejskich. To wówczas wypracowaliśmy krajową rezerwę wykonania 50, prawie 5 milionów euro. Więc mam nadzieję, że opadną emocje i ten przysłowiowy kurz i bardziej zajmiemy się rozmową tak o Lubuskiem i pracą.
Pracą.
Mam takie wrażenie, być może chciałbym, być może jest ono płonne i chciałbym tutaj się mylić, że są środowiska polityczne, którym zależy na tym, żeby stale eskalować ten konflikt i takie nieporozumienie wokół Sejmiku Województwa Lubuskiego, bo to jest dla nich paliwo polityczne.
Ale wie pan, no w samym sejmiku też mamy takie sytuacje i to pewnie nie tylko w sejmiku lubuskim, ale znajdziemy to w kilku innych.
To prawda.
No jeśli dochodzi do tego, że podczas sesji radni, w tym wypadku z Prawa i Sprawiedliwości, składają kolejny wniosek o odwołanie przewodniczącego, a ten sam przewodniczący 20 sekund później mówi, ale drodzy państwo, ja dziękuję już, więc właściwie nie będę już przewodniczącym, więc nie ma sensu składać takich wniosków, no bo jest to absolutnie działanie bezcelowe. No a radni z uśmiechem na ustach mówią, będziemy procedować nad tym wnioskiem, mimo że ten pan i tak nie będzie przewodniczącym. No, robi się pewne rzeczy, które są czystą zagrywką polityczną, nie mają żadnej szansy powodzenia, ale są po prostu robione. To jest taka polityka niższego szczebla.
To prawda i mam nadzieję, że Polacy już potrafią odrzucić tą taką właściwą, merytoryczną, odpowiedzialną politykę od też takiego show politycznego, zabawy politycznej, tak?
Zabawy.
I nie mam nic przeciwko też tego typu, jak pan to określił, zabawie, ale muszą być zachowane proporcje, tak? Jednak sfera publiczna jest kluczowa z punktu widzenia funkcjonowania nas wszystkich Lubuszan. Ona wpływa na to, w jaki sposób województwo lubuskie, jednostki samorządu terytorialnego szczebla powiatowego, gminnego będą się rozwijać w województwie lubuskim. Nasze codzienne życie zależy od tych, którzy kierują sferą publiczną, więc proporcje muszą być zachowane. Przede wszystkim musimy rozmawiać i rozwiązywać bieżące problemy, ale także kreślić wizję strategiczną rozwoju naszego miasta, regionu, państwa polskiego i apeluję i proszę, żebyśmy bardziej skupiali się na tej poważnej debacie i odpowiedzialni, w sposób niezwykle odpowiedzialni brali odpowiedzialność, no trochę lapsus językowy, przepraszam, brali odpowiedzialność za i nasz region, i mieszkańców naszego regionu. I mam nadzieję, że nasza polityka, jak i społeczeństwo dojrzewa, uczymy się też demokracji, nie jesteśmy zbyt młodą, nie jesteśmy zbyt dojrzałą demokracją. 27 lat to nawet w życiu człowieka to jest taki wiek jeszcze młodzieńczy, więc mamy prawo także do pewnych potknięć, pomyłek i mam nadzieję, że wtedy, kiedy będziemy obchodzić 50. rocznicę wydarzeń 4 czerwca, będziemy już ugruntowaną demokracją, o wiele mądrzejszą, taką, która będzie czerpała z błędów, które popełniamy.
Chociaż i tak wszyscy powiedzą, że w stosunku do tego, co mają Brytyjczycy, Amerykanie czy ktokolwiek inny, będziemy cały czas tylko młodą demokracją, ale wszystko się zgadza.
To prawda, ale to jest prawda. To będzie prawdą, tak, naturalnie.
Jak mówią wszyscy koalicjanci w Sejmiku Województwa, w końcu nastał spokój, mamy większość, można pracować merytorycznie i to mówi i SLD, i Platforma, i PSL, także coś w tym jest na pewno.
Tego nam wszystkim życzę, żebyśmy zajmowali się właśnie konkretną pracą i rzetelnie pracowali na rzecz Lubusza, województwa lubuskiego, a nie politykowali.
Co pan będzie za chwilę robił w Warszawie, bo za moment wyjazd do Senatu.
Tak jest, to prawda. Dwie komisje, tak jest.
Już dzisiaj obowiązki, tak. Senator Waldemar Sługocki, Platforma Obywatelska, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu i życzę miłego dnia. Do widzenia.